Typ. Ale pięknie trzeba było go. Kurde, jakie lagi. O, siema. Weszłem dopiero na serwa. Widzę, że umiem tu nawet grać. Wyspa Łaka. Pewnie będą zmieniać mapę, mogę założyć. Chciałbym mieć VIP-a, ale premium mam. Wow, ale wbiłem, nawet jednej osoby nie zabiłem. Dobra, no to teraz koksimy. Fajny ten koleś, szczelaczek jakiś. Ale mam lekkie loki. O, god luck. Lecimy. I w wodę. A nie. I pod mostkiem. I gleba. Lekka. O! Widzę jakiegoś noba, który zleciał na dół. Tu nie jest nobem. Ołowiany deszcz. Ło. 14 level. Bez agresji. Simon to jest który? A, ten pierwszy. O, przynajmniej Polacy jacyś na serwie, a nie Anglicy. Kurde, jak ja dawno nie grałem na Gunnerze. Wkurza mnie ten typek. No serio mnie wkurza. O, widzę samolot, do którego nie wsiądę. Jaki headshot.
No wiedziałem, że mnie detnie. Ten strzelaczek to umie grać. Nacieram na tego czołga. Haha. Katon jest. Jakie ja tu mam lagi? Dziwnie się namierza, jak się leci z spadochronem. Ten knop. No tak. O. A bo ja mam dwa ammo. Kurde, sorry za lagi, ale to nie wiem, czy ja to wina. Kradziony Super Szwajcar też go mam, ale nie kradzionego. Kurde, takie 18 level to już nie jest taki słaby level. Barbossa już dobił. Let's play dzisiaj może z nim siadnie, nie wiem. Jak na razie wrzuca mi się pierwszy odcinek. O, muszę go skosić. Kato on jest. Po cichutku, powolutku. Lagi, wyłączcie się. Tu są jacyś jakieś typy. Ile ich tu jest? Kurde, jest zbyt dobry i mam za duże lagi. Może mi się wrzuca filmik. Mam jeszcze Mozilla włączoną, Google Chrome, Minecrafta. No to może temu. Nie zdążyłem nawet wziąć bazuki, on mnie rozjechał. Jaki cham, zabiję go. Ja tylko będę dał radę. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Kurde, ubili go, ja go chciałem ubić. O kurde, jedzie czołguś. Tak jest żalowy. Ja mam dwa ammo, ammo. Haha. I co? Teraz powiesz? No i jest po nim. Bo go zabiję ten koleś. A!
Zabijam go. Szczelaczek. O kurde, co za protyp. Takimi broniami to ja bym też tak grał. Chociaż bezlik nie jest wcale taki zły. Super, straciłem 15 HP. A on miał taką broń, a używał super Szwajcara. Nie ogarniam. <laughs> Co za noby. Mam autko. O fuck. Nacieram, aż baranieje. A już po tobie. Już po tobie. No nie po mnie, tylko po mnie, no. Burzyciel trudnia zniszczenia. Skąd on ma? Albo wylosował, albo doładował. Mi się wydaje, że doładował. Bo takie coś wylosować, to trzeba mieć farta na kula. Czekaj. O, wezmę sobie helikopter, o ile się da. Nie, nie da się, bo to jest ten letinalski. Da się! Lol, ale jakiś noob nie umiał nim latać, dlatego go zostawił. Zabij go, panie. Masz go tam, na celowniku. Kurde, pancer niszczycie, albo jakiś ten. Czarna manto. Uuu! Duże gówno, ale hardkorowe. AK czy VS bez lig. Bez liguin. Wow. Repnij, albo dobra, mam tonika. Czekaj. Strzał z woleja. Kurde, słyszę kogoś. Coś widziałem. Widziałem kolesia. Znowu go ubiłem, nawet nie zdążył machnąć. Za dużo za killem. Wytyfy. No jakie wytyfy?
Bezlik jest hardkorowy. Trzeba też umieć namierzać i robić uniki. Ja nie umiem robić uników. Ale namierzać to nawet. To było akurat sfailone, bo miałam buga. Znaczy laga. Kurde. Idziemy ze szczelaczkiem najwyżej, tylko <laughs> to nasze kilanie to porażka. No i koniec rundy. Wziąłem sobie 2000 expo. Fajnie. Okej, to kończymy nasz odcinek. Widzimy się w następnym, czwartym. O, nagrałem dzisiaj wszystko hurtowo. Dziękuję za obejrzenie.